Witam wszystkich dnia kolejnego. Nie, nie będziemy Strejle strzyc. Ja biorę te nożyce, ponieważ wieczorem wyłączam pompę tutaj. No pompę, tak? Od basenu, no żeby to wieczorem odpoczywała. Prądu nie ciągnęła. Ale przez cały dzień chodzi i tam do późnego wieczora, jak ja siedzę, żeby filtry też chodziły, tak? No bo wtedy woda krąży, się filtruje. I całe sterowanie jest tu z tyłu. Szczególnie jak pada deszcz czy coś, to ja tu przychodzę, sprawdzam latarką, czy nie ma węży, to jedna rzecz. Ale jak otwieram te drzwi, no to zawsze łbem zahaczam tutaj o te gałązki całe, nie? Jeszcze spada mokre. Muszę je poobcinać, żebym tu miał akces do sterowania. Ja wam pokażę, jak to sterowanie wygląda. Kiedyś pokazywałem. Czekajcie, wezmę nowe ujęcie. No i zawsze tu mnie te gałęzie po plecach napieprzają. Muszę to powycinać. Tutaj można jeszcze słoną wodę osiągnąć, jak w morzu. No i tu jest sterowanie pompą, światłem. I zbiornik jakiś wyrównawczy, czy nie wiem. Tutaj pompa chodzi. Tak wygląda serce basenu. To nie jest tylko sam basen. Dobra. Rżniemy. Nie właź tam. Odejdź, bo pan musi zamknąć. Pies niegrzeczny, to ciebie zamknę tam. A? Dobra, wycinam te gałązki tutaj. No i dobra, oczyściłem sobie tutaj, tak? Teraz to już wchodzę i normalnie. Dobra. Strejla wzięła to od razu. You go through it? Open the gate? Baltuje. Baltuje. Znaczy otwórz drzwi, bramę. Stefan wrócił. Był u sąsiada. A ja przymknąłem bramę, bo jak Strela jechała, to Lejla by za nią mogła pobiec i później kłopot, bo tam na ulicę wybiegł. Stefan się ochłodzić, do basenu wskakuje. No już może niedługo będziesz pływał, co? Laki wskakuje tutaj do tego kwietnika. Chce posiedzieć. Napić się. A Stefan już tak, kurde, powoli bardziej się zamaczasz, co? Popłyń trochę dookoła.
Nie ma to jak się ochłodzić. Nie skacz teraz na mnie tylko. Stefan sobie pije wodę z lodem. A ja zapomniałem wyciągnąć z zamrażarki sody. No i będzie cała zamrażara, lodówka już do sprzątania, bo butelki popękały. A ja sobie słucham Zbigniew Dylewski, polecam podcasty o polityce, o gospodarce. Frejle liczy winnery, czyli tak zwane kapsle, z których można dostać bezpłatne lub bardzo tanie piwo z powrotem lub nawet gratyfikacje finansowe. Lejla wchodzi do akcji. Ha. Dobra, końca nie ma. Tak się u nas to wszystko... A, czekajcie, wjazd Lejli zawsze do pomocy Stefanowi. Tak się to u nas prezentuje z pozycji ogrodu. Jak słyszycie, modły na świątyni. Obok. O, tu jakaś butelka, psy. Jakieś takie organiczne śmieci, to niech sobie leżą, to tam nawet pognije. Nawóz będzie, ale takich śmieci to nie. Nie, nie, nie. Nie, pieski. Tylko się nie bawimy. Dobra, Strejle robi jakieś mięcho, nie wiem czy dla psów, czy dla siebie. Wołowina, bo psy mają swoje. Nieważne, ja jadę na restaurację teraz, bo się umówiłem z prezesem. Szybko jadę na restaurację, bo zaraz się rozpada.
Zabieram Lejlę. Lejla, pojedziesz z panem? Chodź, pojedziesz, tak? Idziemy, dobrze. A. No, siadaj. Helmet, please. Udało się dojechać, lekko mnie złapało. Gościu szedł, krowy prowadził, ale część tych krów szło środkiem ulicy, a on miał sznurek, jakby mi łeb ucięło. No dobra, udało się dojechać, trochę mnie zmoczyło. Jest Marcin, jest Żunku, jest Sros. Dzisiaj ostatni dzień miesiąca, rozliczenia, jeszcze wypłaty porobiłem, o. Ale Marcin tego sera, no se łamie.
Dunku? Chcesz kawałek?
Piccolo Romano.
Nie, że cały, masz puste. Odrobinkę.
Dzieci nie lubią, bo on jest słony, wiesz, to jest taki zapach, jak śledzie, szpinak, to dzieci tego nie jedzą, nie?
No wiem, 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 to nie to. Zwykły nasz ser. Emmentaler.
Prezes pizzę robi. Dałem dziewczynom 5 dolka, żeby kupiły ten. No, Lejla, dziękuję za przyniesienie żarełka.
She hungry.
Dobra.
Wait a minute. We prepare for you.
Dobra. No, widzisz, Lejla, sos przyniosła. Dobra.
ដាក់ប្រអប់នោះហី រដដាក់អីឲ្យវា Wait a minute, Layla.
Dobra. No. Oj.
We prepare for you. Still hot.
Yeah.
អាលាកមាត់ ប្រុសខាប់ញ៉ាំកើត
O. Dziewczyny podzieliły się z Lejlą. To jedzą tutaj dziewczyny, a to zje Lejla. Nawet Sros poda, żeby była lubiana. Sros, you can give for her, like outside the her place, so Lejla will like you more. Yeah.
Layla
Layla, come on.
No. Wszyscy zadowoleni.
Nhắm đâu?
Prezesowa przyjechała. Marcina pierwsza pizza, zapomniał, spalił. <laughs> My ze Sros żeśmy to wyciągnęli teraz i ona nie była nawet od dołu, ale to się da zjeść, to się da zjeść.
មកល្មម
Mhm.
Give me, give me.
Ła, dobrze przypieczona, Marcinku, no. No dobra, da się to zjeść, tak między nami mówiąc, ja to nawet chwycę kawałek taki przypaląca. Tak produkujemy lód. Kiedyś Maniek chciał produkcję lodu zacząć, a my już zaczęliśmy w takich szklankach i produkujemy sobie sami lód. Widzisz, Maniek chciał produkcję lodu, a my mamy własną produkcję lodu. Już.
In my opinion, we don't have Kreutzmann.
Herb. Mien.
This is
Mien.
ចាំខ្ញុំរកឲ្យ
Mien, this is no.
Okej, fajnie, fajnie.
Marcin, mamy. Wszystko mamy.
Najważniejsze, że ma.
Teraz ten lód został umyty, żeby była jasność. A to jest pocięte już. No to nasza pizza.
Zgodnie z zamówieniem, dobrze wypieczona.
<laughs> Marcin zrobił. A Łukasz tutaj, hotelarz, zapraszamy. A ja tu z jednym innym delikwentem będę grał w szachy, ale ten delikwent się nie nagrywa, to zostawmy go w spokoju.
Daj spokój, się nie nagrywa już tam. Dobrze, no spróbujemy. Damy radę. Myślę, że będzie dobrze.
A, Marcinku, z tobą to
Marcin, ty wiesz, że masz naklejkę na czole dalej? To dawaj. Dawaj tą planszę. Te warcaby, czy co, w co my tam gramy?
jedzie do domu z prezesową. Co się cieszysz? Pizzę do domu pan robi. Żeby było co żryć w domu. No, placek już jest. Co? To restauracja, to tak możesz sobie przebywać, ale bez przesady, nie? Tu mamy piccolo dolore Antoniano, taki ser włoski. Mozzarella, sos. Poszła mozzarella, teraz ten ser, piccolo dolo i pepperoni i do piekła. Tak to wygląda po ułożeniu pepperoni. Teraz nasza pizza wchodzi do tak zwanego piekła. No to możemy wyciągać na szuflę lewą ręką. Przepraszam, to nie będzie tak zgrabnie, jakbym to robił normalnie, ale o, to jest pizza zrobiona. Proszę Państwa. Tylko niech lekko ser stężeje. O. Ja to zabieram do domu, bo mam pizzerię. O, widzicie, spód dokładnie przypieczony. To się aż trochę rozlało na stronę. Widzicie, bo to jeszcze pływa. Ten ser zawsze powinien minutkę stężeć, niż podajemy, nie? Znowu będę jedną... Ros, please make me my hand. O, like this, but my hand. No. O. Widzicie, jakie crunchy? O. Napompowana dobrze. O to chodzi. Wzrost mi pomaga. O.
Okej. Thank you. Szła oliwa jeszcze i trochę tabasco. Lejla, jedziemy do domu? Do Stefana?
Oh, rồi, minute.
Chodź. Go home, yeah?
Go home. You ready?
Go home? Lejla, chcesz pojechać do domu? <laughs> No jedziemy do Stefana.
<laughs> So cute. See, very cute.
Chcesz jechać do Stefana?
Layla.
No. Czy zostajesz?
You so intelligent.
And stay, you see? Don't leave me alone. It means that when I go?
Yeah, I know. Because she know you gonna go.
Yeah. Yeah.
Yeah. Get on. Get on, lady.
I have, dobra. No.
Young lady. Young lady.
O. Jeszcze Laki nas przywitał. Mamy pizzkę pepperoni. Dobrze była przyklejona. Co, Stefciu? We wtorek to cię pan zabierze, bo tam zamknięte, to pojedziemy razem. Tak? No, bo ty za wielki jesteś. Z Lejlą pan ma cały czas kłopoty, jak jeździ. Bo gdzieś to psa zobaczy, ja muszę cały czas nad kim trzeba ją pilnować, nie wiem, tak wiecie, ręcznie głaskać czy coś, jak się zatrzymamy na światłach, żeby nie zaskoczyła, jak psa zobaczy. Nie? Dzisiaj na zakręcie tak zwolniłem, prawie stanąłem, to sobie zbiegła. To ci Lejla. Pizka dojechała.